Z Ewangelii według świętego Mateusza. Królestwo Boże podobne jest do kwasu, który pewna kobieta wzięła i wymieszała z trzema miarami mąki, a wszystko się zakwasiło. Szczęść Boże, kochani, witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie o tym, jak przyjmować to, co jest w naszym życiu niekomfortowe. Zapraszam Was na ten odcinek. My bardzo lubimy komfort. Lubimy żyć w komforcie. Sam się często łapię na tym, że kiedy coś się dzieje wbrew mojej woli, to się strasznie irytuję, że ja tutaj chcę robić takie Boże dzieła, Boże rzeczy, a tu się wszystko sypie, a tu jest coś ciągle pod górkę, coś, co nie daje mi, wiecie, tak oddychać pełnią i działać na pełnej petardzie czy pełnej możliwości, jakie, jakie mam. I dzisiaj to słowo pokazuje nam, że też ten kwas, który czasem pojawia się w naszym życiu, czyli to, co jest takie trudne, to, co jest niekomfortowe, że to jest nam potrzebne. Bo zobaczcie, gdyby nie ten kwas, to ta mąka by się nie zakwasiła i z tej mąki nie byłoby chleba. A tak, dzięki odrobinie kwasu, tak jak mówi Jezus w tej Ewangelii, wszystko się układa tak, jak Bóg chce. Czasem ten dyskomfort jest nam potrzebny do tego, żeby Boże rzeczy się wydarzały. Zresztą też, powiedzmy sobie prawdę, też zły walczy o to, żeby za wszelką cenę nam zabrać poczucie pokoju w sercu, więc to też jest tak, że, że on może nas zakwaszać, nie wiem, lękami, zakwaszać zdaniem innych, przeciwnościami, które gdzieś tam się pojawiają na drodze życia. Ale Bóg, zobaczcie, nawet jeśli coś jest nie tak, jeśli doświadczamy działania złego, to On też będzie chciał to przemieniać, wykorzystywać ten kwas po to, aby przemienić nas w coś, co jest naprawdę wysokojakościowe. Takiego życia nam wszystkim życzę. Błogosławię z serca, do usłyszenia i zobaczenia już wkrótce z Panem Bogiem.